Dzień dobry. Serdecznie zapraszamy do siódmego tygodnia programu Stoic Way. Jest to tydzień wyjątkowo atrakcyjny, bowiem przygotowaliśmy dla Was wyjątkowo dużo elementów. Po pierwsze, bardzo wymagający wykład na temat stoickiego pojęcia tonosu. Następnie kolejna dawka zadań stoickich. Następnie kolejna porcja tekstu Marka Aureliusza, czwarta księga rozmyślań. Wreszcie prezentacja wideo, podczas której dwóch współczesnych praktykujących stoików rozmawia o Marku Aureliuszu. W końcu kolejna porcja opowiadania stoickiego. Bardzo serdecznie zapraszamy do siódmego tygodnia programu Stoic Way.